Witam, dzisiaj wreszcie pora na orkę nowym nabytkiem. Jak widać, glebogryzarka już do orki przygotowana. Założone metalowe koła, założony pług. No i po tej zdartej farbie na pługu również widać, że już trochę był ten pług testowany. Troszkę sobie już poorałem, jakieś mniejsze poletka. Dzisiaj będzie troszkę większe orane. Potestowałem, zobaczyłem co i jak. Tutaj mam akurat ten pług założony na ostatni otwór. Akurat najwygodniej mi się w ten sposób właśnie orało. Dzisiaj będzie orka po ogórkach. Był później na to wysiany poplon, gorczyca. Ta gorczyca została skoszona. I na tą skoszoną gorczycę został rozrzucony obornik. I tutaj również przydała się ta glebogryzarka, bo właśnie ten obornik rozwoziliśmy właśnie przyczepką podczepioną do tej glebogryzarki. Zawsze to nie trzeba taczki pchać. Na tą przyczepkę tego obornika więcej wchodzi. Nie trzeba tyle razy nawracać. Szybka robota. Szkoda jeszcze, że ta glebogryzarka tego obornika na tą przyczepkę nie wrzuciła, nie załadowała. Wtedy to już w ogóle byłaby bajka. No i właśnie poletko z rozrzuconym obornikiem wygląda tak. No i postanowiłem, że będę orał jednak w koło tutaj. Wczoraj orałem mniejsze poletko i chciałem robić to raz przy razie, żeby czasami nie zostawiać bruzdy gdzieś przez środek, ale to jednak było sporo zawracania, sporo cofania i jednak ta robota praktycznie dwa razy się wydłużała. Będę orał w koło, zostanie bruzda przez środek, mówi się trudno, jest glebogryzarka, na wiosnę tą bruzdę się zniweluje. Ja teraz jeszcze troszkę poczekam, bo jak widać jest jeszcze mglisto, słońce gdzieś tam się przebija, mam nadzieję, że za chwilę się przebije, będzie po prostu lepszy widok, co tutaj się będzie działo. No niestety jesień rządzi się swoimi prawami, mglisto, poranne przymrozki, dość chłodno, ale mam nadzieję, że ta orka będzie dość sprawnie tutaj szła.
No i tak to teraz wygląda. Myślę, że wcale nie najgorzej to wyszło, jak właśnie na taki mały pług z glebogryzarką. Pewnie z czasem też się trochę więcej wprawy nabierze. Na pewno inaczej też by się pracowało, gdyby ta gleba była bardziej wilgotna. Ale deszcz padać nie chce, a jak ja mam tutaj czekać za jakimiś większymi opadami, to podejrzewam, że prędzej zacznie śnieg padać, niż tutaj deszcz się pojawi. Ta bruzda też nie wyszła jakoś bardzo głęboko, więc myślę, że bez problemu glebogryzarką po prostu tutaj się to wyrówna. Obornik przykryty, na wierzchu go nie widać. Gdzieniegdzie zostało trochę gorczycy, ale to też myślę, że nie jest problem. To jeszcze teraz została mi orka po tych tam przemarzniętych pomidorach, ale muszę je wyrwać, więc widzimy się za chwilę. I pomidory wyrwane i rozrzuciłem tylko tutaj obornik.
No i tutaj po pomidorach zdecydowanie lepiej się orało. Gleba była trochę wilgotniejsza, bo też te pomidory były do końca podlewane. Troszkę więcej cofania, no bo jednak tu jest wąsko. Zawracać nie było tutaj sensu, a tak przynajmniej jest położone wszystko w jedną stronę. No i tak po trochu, po trochu. Tutaj poplon urośnie, się go zaorze. Z tej strony poplon urośnie, się go zaorze. Tam jeszcze gorczyca rośnie. Taki jest większy kawałek i tutaj spróbuję sobie zacząć właśnie od środka. Zobaczyć, czy nie będzie zbyt dużej górki po środku usypywało. Potestuję, posprawdzam, w którą stronę najlepiej orać i już będę na przyszłość wiedział. No i przynajmniej w tej chwili jestem samowystarczalny. W każdej chwili mogę sobie poletko dowolnej wielkości zaorać czy też uprawić. A na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.